Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber kropka com. Zapraszam na nasze cotygodniowe małe spotkanie przy Giełdzie Papierów Wartościowych w Warszawie, gdzie omawiamy sytuację w ciekawych branżach, ciekawych spółkach. Wiele się mówi tak naprawdę o tym, jaki wpływ pandemia czy koronawirus będą miały na poszczególne jakieś branże, typu bankowość na przykład, tak? Obniżenie stóp procentowych powoduje automatycznie, że banki mają mniejszą marżowość, ale już się pojawiają artykuły, już się pojawiają zresztą na samym, myślę, że swoim rachunku bankowym widać wzrost albo opłat, albo spadek na przykład oprocentowania lokat. Natomiast banki właśnie ratują się, nazwijmy to, spadkiem marż z tej podstawowej swojej działalności, natomiast względem właśnie tego, że podwyższają opłaty za na przykład wypłaty z bankomatów, czy jakieś inne prowadzenie kont, tego typu rzeczy. Więc to jest rzecz oczywiście, która gdzieś tam ma wpływ na bankowość, ale o bankowości już wiele mówiliśmy. Są branże takie jak na przykład gaming, który jest bardzo mocno popularny, no i tym samym zyskują spółki, dlatego że dzieje się na nich dużo, tak samo biotechnologia, inne tego typu firmy. Natomiast cały czas w cieniu tego wszystkiego jest budownictwo. Budownictwo, które ym, przeżywało bardzo duży problem związany ze wzrostem, ogromnym wzrostem wynagrodzeń w, wśród pracowników. Jednocześnie był wzrost materiałów budowlanych. No i to prowadziło do tego, że marże w, banko-, w, w budownictwie mocno pospadały. No i firmy tak naprawdę było dość mocno zdołowane. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dwukrotnie spółka Budimex była wskazywana jako ciekawa w Squaberze. Było to wywołane tym, że no, spółka po prostu w bardzo dobrych momentach pojawiała się, pojawiały się po prostu okazje. Najpierw generowaliśmy alert kupna w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku, później w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku. Natomiast niestety na okresie pandemii tutaj zabrakło troszeczkę nerwów związanych z tym, że jakby obawy o to, co się wydarzy, były zupełnie uzasadnione. No i tutaj ten wystrzał już później był bez naszego udziału. Natomiast myślę, że cały czas jakby sentyment związany z budownictwem jest na ten moment pozytywny. Jest kilka kroków, które tutaj się pojawiają, które pokazują, że to budownictwo może się rozwijać dalej. I o tych rzeczach powiem sobie, powiemy sobie dzisiaj, natomiast później przejrzymy spółki z branży budowlanej, idąc od tych, które są najważniejsze w indeksie budowlanym, bo ich jest niestety bardzo dużo. Zobaczymy, ile zdążymy przemówić, omówić tych spółek technicznie, ale najpierw dwa słowa na temat y, sytuacji. Zauważcie, że jeżeli popatrzymy sobie na y, construction output, czyli jakby stworzone konstrukcje, tak, o produkcja tutaj budowlana dostarczona, to w dwa tysiące dwudziestym roku w czwartym kwartale, czyli w kwietniu, ona spadła, tak, czyli rok do roku ta wartość była ujemna. Natomiast bardzo dobry, silny wzrost był w dwa tysiące siedemnastym roku i później ten dwa tysiące osiemnasty rok, tu się wszystko stabilizowało. Natomiast problem pojawił się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie wzrost cen, gdzie wzrost obaw o to, że rynek nieruchomości na przykład jest rozgrzany, to wszystko powodowało też i spadek tego wskaźnika, co przekładało się także na zamówienia i na przykład tutaj właśnie prezes spółki Budimex starał się uspokajać akcjonariuszy, mówiąc o tym, że spółka posiada portfel nie dość, że bardzo duży, na ten moment to jest ponad jedenaście miliardów złotych portfel zamówień Budimexu, wtedy to było poniżej, czy około dziesięciu miliardów. Natomiast ważne było to, że cały czas prezes utrzymywał, że są wystarczająco marżowe, aby zarobić pomimo wzrostu wynagrodzeń i wzrostu materiałów. I to była bardzo ważna komunikacja i inne spółki niestety aż tak dobrze się nie komunikują, ale faktem jest to, że e, tak się utrzymało, tak jakby marża Budimexu się utrzymała, tylko problem jest taki, że miała ta marża rosnąć, ona na ten moment jeszcze nie, nie rośnie i to jest rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę. I uważam, że jest ku temu możliwość, aby marża rosła i o tym za chwilkę. To, co jeszcze, jeszcze jest kluczowe, to rynek nieruchomości, a dokładnie rzecz ujmując, tutaj zgody na budowę domów wydane. To jest wskaźnik sumo-, sumowany, tak? Czyli od stycznia do grudnia on jest sumowany, więc warto porównywać. Tutaj mamy sumo-, sumowanych pięć miesięcy, czyli mamy ostatnie dane za maj. Jeżeli porównamy sobie do pięciu miesięcy sprzed roku, to jest to gorsza sytuacja, ale to jest związane z tym, że w maju już była tutaj kwestia pandemii, w związku z tym były ograniczone możliwości komunikowania się chociażby, tak? Urzędy też wydawały mniej tych zgód, bo inna, inny stosunek pracy tutaj był. Natomiast myślę, że w dwa tysiące dwudziestym roku ta liczba tutaj zgód będzie wydana na podobnym poziomie, jak to było w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dlatego że nie widać jakby przestoju w samym budownictwie. Jest problem na przykład w sektorze związanym z nieruchomościami typowo pod wynajem na biura i tu się pojawiły raporty już ze spółek deweloperskich przede wszystkim, które zaznaczają, że jakby będą starały się rewidować swoje portfele tak, aby więcej inwestować w nieruchomości na przykład mieszkaniowe, aniżeli te pod wynajem biur, dlatego że jednak tutaj pandemia spowodowała, że wiele firm zauważyło potencjał w pracy zdalnej. Więc tutaj być może będzie mniejsze zapotrzebowanie na biurowce, które ostatnimi czasy były w ogromnym boomie. Cały czas jest, tutaj trzeba pamiętać o tym, że rynek nieruchomości w Polsce teraz dodatkowo jeszcze jest gdzieś tam rozpędzony. To, co jest podawane jako przeciwnik rozwoju dalszego rynku nieruchomości, to to, że banki podwyższają wymogi na przykład wpłaty własnej, jeżeli chodzi przy kredytach. Natomiast to było głównie spowodowane właśnie już od stycznia się tak naprawdę takie rzeczy zaczęły, dlatego że banki dostrzegały przeszacowanie wartości nieruchomości. Teraz te ceny się gdzieś tam ustabilizowały. Niekoniecznie muszą tanieć, ale wystarczy, że nie będzie dro-, nie będą drożały, aby pojawiła się pewna stabilność na rynku.
i być może też i tym samym jakby spokojniejsze, nazwijmy to, obracanie nieruchomości bez takiego boomu, bo przecież w ciągu kilku lat nieruchomości wzrosło kilkudziesięć, kilkudziesięcioprocentowo. Natomiast patrząc jeszcze na inny bardzo ważny element, to cena materiałów budowlanych, która jest też niezwykle istotna. Tak, czyli z jednej strony widać, że ożywienie w budownictwie się pojawia. Teraz zresztą pojawiają się raporty, które mówią o tym, że zamówienia w maju i czerwcu ruszyły z kopyta, jeżeli chodzi o budownictwo. Ważne jeszcze, może zanim przejdziemy do materiałów, to tutaj warto spojrzeć na raport pracy, który został opublikowany na podstawie danych związanych akurat przez O L X, tam też mamy oferty pracy. To największy wzrost widać w branży budowlanej, transporcie i logistyce. Logistyka przede wszystkim podejrzewam dlatego, że najpierw był duży spadek, a teraz jest wzrost, ale budowlana branża mocno się rozwija, szuka pracowników, to znaczy, że są zamówienia. I to jest bardzo ważne. Pamiętajmy, że zamówienia w branży budowlanej, to jest też, te największe zamówienia są z budżetu państwa, a państwo na ten moment stara się też dużo inwestować, więc to jest czynnik bardzo dobry, który wspiera na ten moment te największe firmy budowlane, ale także później wszystkie inne w łańcuszku, które się znajdują. Więc to jest rzecz jak najbardziej pozytywna. To, co jest jeszcze ważne, to wzrost, że tak powiem, zarobków w budownictwie, które się pojawił w ostatnim lacie, w, w ostatnich latach. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zarobki dobiły do pięciu tysięcy złotych w budownictwie i tutaj pojawiło się bardzo fajne pytanie, co myślę o tym, że mamy odpływ pracowników z Ukrainy, tak? Tak, to jest duży problem, zwłaszcza w budowlance, dlatego że jednak te osoby też były zatrudnione w, w tym sektorze i odpływ tych pracowników na pewno będzie odczuwalny, co może wpłynąć negatywnie na wzrost wynagrodzeń, ale jakby ogólny sytuacja, ogólna sytuacja na rynku pracy na ten moment jest taka, że wynagrodzenia y, zwolniły, tak? Więc to jest rzecz, która, y, która jest, nazwijmy to, pozytywna z punktu widzenia y, oczywiście pracodawców, no bo nie da się ukryć, że y, jest to, y, jest to rzecz jest to rzecz jak najbardziej pożądana. Zresztą widać tutaj średnie wynagrodzenie w przemyśle i jest to spadek, który jest obserwowany, największy spadek od pięciu lat i no myślę, że nawet można by było śmiało powiedzieć od dziesięciu lat, jakie obserwujemy aktualnie. To tutaj bym brał te dane przez bardzo duże sito, bo bardzo często bywa tak, że najmniej opłacane zawody tutaj też mogą mieć na to wpływ. Myślę, że ustabilizowanie się sytuacji na przestrzeni pół roku byłoby jakąś wartościową informacją, ale ten spadek, przynajmniej krótkoterminowo, na pewno wpłynie pozytywnie na wynagrodzenia także i w branży budowlanej. W związku z tym będzie tutaj też i pole do tego, żeby te marże się zwiększyły. I to, co jeszcze chciałem tutaj zwrócić uwagę, to wartości związane z cenami materiałów, podstawowych materiałów budowlanych. Widać, że generalnie ceny, jeżeli patrzymy sobie na te miesięczne zmiany, pierwsze pięć miesięcy dwa tysiące dwudziestego roku do pierwszych pięciu miesięcy dwa tysiące dziewiętnastego roku, to generalnie te niebieskie słupki są przeważnie rosnące. To, co, to, co spadło, to instalacje wodociągowe, izolacje termiczne oraz płyty O S B.
Natomiast generalnie wszystko inne gdzieś tam drożeje. I to jest rzecz, która może gdzieś tam wpływać negatywnie na wyniki, ale biorąc pod uwagę wzrosty w poprzednich latach, to i tak jest ustabilizowanie się sytuacji. E, oczywiście im większe będą inwestycje, im więcej będzie zapotrzebowania na materiały, tym te ceny będą tutaj windowane, ale też i dużo się zmieniło w samym prawie budowlanym, w samym sposobie rozliczania tych budów. W związku z tym myślę, że ten dwa tysiące dwudziesty rok może być takim rokiem, w którym to budownictwo będzie po prostu normalnie funkcjonowało i nie będzie takich obaw o to, że wzrost wynagrodzeń czy wzrost materiałów z, no, zniszczy tak jakby marżowość tych biznesów. Myślę, że to się ustabilizowało, ale i tak trzeba zwracać uwagę na to, jakie przetargi wygrywają poszczególne spółki. Więc jakby podsumowując ten przydługi już wstęp, e, warto zauważyć, że generalnie branża budowlana jest na ten moment takim motorem napędowym. E, w związku z tym, że jest bardzo dużo zamówień publicznych, zwłaszcza w kolei, w kolei, e, powoduje, że automatycznie branża budowlana ma się dobrze. Jeżeli chodzi o kolejne podmioty, które są w całym tym łańcuszku, też nie narzekają na zamówienia i to jest rzecz na pewno bardzo, bardzo dobra. Patrząc teraz na budownictwo, jeżeli chodzi o poszczególne spółki, to wczoraj Budimex poinformował o tym, że jego zysk netto skonsolidowany podskoczył o, ponad, o hmm, chyba sto procent to było, wywołane tak naprawdę dwiema rzeczami, czyli bardzo dobrym wynikiem na zamkniętych sprzedażach mieszkań, czyli już notarialnych podpisanych sprzedażach, jak i wciągnięciem w sto procent zysków netto spółki zależnej są wciągnięte już w aktywa Budimexu, tak? Czyli tutaj grupy F B S, F B Service, tak? Będzie tutaj wzrost widoczny tak naprawdę przez to, że zamiast czterdziestu dziewięciu będzie sto procent wyników. No i tutaj jest sto siedem procent w stosunku do porównywalnego okresu rok wcześniej, czyli do poprzedniego półrocza. To jest, a drugiego kwartału, przepraszam, nie półrocza, tylko kwartału. To jest rzecz oczywiście pozytywna, natomiast jakby nie patrzeć, nie jest to bezpośrednio wynik działalności Budimexu jako spółki, czyli nie da się tych danych porównywać rok do roku, by trzeba było je porównać bez uwzględnienia tego udziału, nowego udziału w spółce zależnej. E, dlatego, że tutaj kluczowe jest to, jak spółka będzie kształtowała swoje marże. Jak popatrzymy sobie tutaj na marżowość, to cały czas te cztery procent niecałe marży zysku operacyjnego, czy dwa przecinek dziewięć procent marży zysku netto, to nie są wartości, które są tutaj pożądane. Te wartości powinny być większe, tak żeby dawały margines błędu. I na to inwestorzy moim zdaniem będą czekać. Stąd też ta reakcja bardzo umiarkowana na te dzisiejsze czy wczorajsze rewelacje. Natomiast technicznie rzecz ujmując, spółka Budimex, tutaj była próba wybicia z trójkąta. Jeżeli cena wróci wewnątrz trójkąta, będzie to oznaczało no, zwiększenie się presji na korektę. I bardzo dobrze, bo po korekcie znowu będzie szansa na to, żeby taki Budimex kupić. Budimex ma to do siebie, że po bardzo silnych okresach wybicia później następuje dość długi okres przestoju. E, tak było w sumie po każdym wybiciu, które następowało. Zobaczmy, że wzrosty na Budimexie trwają miesiąc, czasami dwa, a później przestój potrafi nawet trwać pół roku. Tutaj przy koronawirusie było to szybsze, dlatego że przecena była większa. I to jest dość regularne przy Budimexie, warto na to zwracać uwagę, więc teraz jeżeli mieliśmy tak silny wzrost, to spodziewałbym się pewnego przestoju, zatrzymania, e, i później kontynuacji tego ruchu wzrostowego. Zobaczymy, jakie wyniki będą za kolejny kwartał. Śnieżka ma dość duży udział w WIG-u budownictwie. Mm, Tutaj jeżeli chodzi o samą spółkę, to ona oczywiście jest dość dywidendowa, tak, wypłaca regularnie dywidendy. E, Natomiast sam e, aspekt techniczny, spółka po tym jak tutaj przeszła w taki okres szerokiego przestoju, szerokiej konsolidacji, moim zdaniem się na razie w tej konsolidacji utrzymuje. Taki górny poziom to jest dziewięćdziesiąt osiem złotych. Natomiast dolny poziom wsparcia jest bardzo silnie broniony, to jest poziom około sześćdziesięciu sześciu złotych. Jeżeli spółce udałoby się wybić osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt trzy, wtedy byłaby szansa na to, żeby zaatakować te szczyty na poziomie około stu złotych. Jeżeli chodzi o fundamenty spółki, to tutaj raport, ym, najświeższy będzie opublikowany szesnastego szesnastego września, więc jeszcze troszeczkę tego czasu jest. To, co również tutaj warto zwrócić uwagę, to właśnie na marżowość, która w tej przypadku jest lepsza, ale spadała w ostatnich kwartałach. Więc teraz myślę, że duża uwaga będzie zwrócona na to, czy ta marżowość znowu zacznie się poprawiać. I tak generalnie z większością spółek budowlanych jest. Ferro tutaj zdecydowanie właśnie odbiega od tej normy. Wprawdzie marża zysku nie jest jakaś wybitna, duża, ale jak na budownictwo to jest fajna, bo jest wynosi trzynaście procent, dziewięć procent, jeżeli chodzi o netto zysk, więc tutaj jak najbardziej jest to bardziej poprawne, a przede wszystkim w ostatnim kwartale rosła, więc to jest rzecz ok. Tutaj patrząc na techniczny aspekt spółki Ferro, zaatakowaliśmy właśnie teraz poziomy osiemnaście trzydzieści pięć. Jak popatrzymy sobie na szerszy, szerszą perspektywę, to są to historyczne szczyty, więc jeżeli by się udało wybić ten poziom dziewiętnastu złotych, byłaby szansa na to, żeby spółka kontynuowała ruch wzrostowy. Na ten moment ostatni potwierdzony dołek jest na poziomie szesnaście dziesięć, więc dopóki jesteśmy w tym powyżej tego poziomu, to jesteśmy w trendzie wzrostowym. Torpol, spółka związana głównie z branżą kolejową. Tutaj bardzo fajnie się spółka zachowuje, ma bardzo dobrą, znaczy ma dobrą sytuację fundamentalną i też portfel zamówień się rozszerza. Teraz takim bardzo ciekawym poziomem wsparcia jest dwanaście złotych, jedenaście osiemdziesiąt, gdzie byłaby bardzo ładna korekta do tego, żeby ewentualnie podłączyć się pod ruch wzrostowy. Spółka też wypłaca dywidendy.
I teraz ona będzie wypłacona, czy znaczy ostatni dzień notowania z prawem do dywidendy to jest dwudziestego dziewiątego lipca, wartość to jest dziewięćdziesiąt groszy, więc prawdopodobnie do tej dywidendy kurs się będzie tutaj utrzymywał, ewentualnie po od-, odcięciu dywidendy może nastąpić jakaś korekta, która po prostu naturalnie się dość często dzieje na spółkach, które te dywidendy wypłacają regularnie. Tak? Na ten moment spółka w bardzo ładnym trendzie wzrostowym, ostatni potwierdzony dołek na poziomie dziesięć dziesięć. Idąc dalej, spółka Polimex, tutaj poruszamy się już w ruchu wzrostowym. Ostatni potwierdzony dołek na ten moment należy wyznaczyć cały czas na poziomie jeden przecinek siedemdziesiąt dziewięć złotego, więc tutaj na razie jak rynek by wybił poziom dopiero dwa osiemdziesiąt cztery, można by było ten poziom przesunąć ostatniego potwierdzonego dołka na dwa czterdzieści trzy. Natomiast patrząc na to z perspektywy takiej trochę szerszej, to tutaj sytuacja w spółce się już poprawiała od, od pewnego czasu. Koronawirus tutaj, czy przed koronawirusem jeszcze nastąpiła taka mocniejsza fala wyprzedaży w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku. My już interesowaliśmy się spółką w tej konsolidacji, natomiast teraz już poprawa sytuacji jest zdecydowanie lepsza, plus ostatecznie wybijamy też i ważne poziomy oporu. Moim zdaniem jednak tutaj trzeba zdecydowanie zwracać uwagę na cały ten przekrój, ja go zaznaczę bardzo szeroki, ale cały ten zakres konsolidacji. Tutaj było bardzo dużo wymiany akcji, w związku z tym ten poziom techniczny może dla wielu inwestorów być psychologicznie istotny. W związku z tym zakładam, że dopóki rynek znajduje się wewnątrz lub poniżej tej strefy, to jeszcze trzeba być ostrożnym i tutaj o długoterminowym trendzie wzrostowym jeszcze jest za wcześnie, żeby mówić, ale na pewno wygląda to ciekawie. Spółka Lentex zmieniła dywidendę z poziomu sześćdziesięciu pięciu groszy na złotówkę, co spowodowało też i wystrzał tutaj kursu i teraz dobijamy do tego poziomu, dlatego że dzisiaj jest, jutro jest, przepraszam, notowany, e, ostatnie notowanie z prawem do dywidendy. Wartość tej dywidendy jest oczywiście sowita, bo to jeszcze niedawno to było dziesięć procent. Natomiast teraz rynek dobija do tego poziomu, w którym już ta dywidenda troszeczkę maleje, jeżeli chodzi o stopę dywidendy. Natomiast i tak spółka jest w fajnym ruchu wzrostowym. Ta sytuacja techniczna tutaj, czy sytuacja finansowa wskazywana przez Squabera jest słaba, natomiast ta spółka rządzi się troszeczkę swoimi prawami. Warto pointeresować się, jeżeli chodzi o sytuację fundamentalną, jakie tam raporty finansowe są publikowane, żeby lepiej ją poznać. Natomiast spółka teraz myślę, że po odcięciu dywidendy rozpocznie znowu korektę, konsolidację, dlatego że spółka co do zasady tak też i działa. Była przez bardzo długi czas w okresie przestoju. Tutaj te dywidendy wcześniej były bardzo regularnie wypłacane. Za ostatni rok nie było, dlatego że jeżeli mi pamięć nie myli, nie myli, to był skup akcji własnych. Bardzo długi przestój. My w tym przestoju alertowaliśmy ciekawą spółkę, no i dopiero teraz na niej zarabiamy, tak, bo ona cały czas jest w portfelu Szczyty i Dna. Zresztą portfel Szczyty i Dna notuje swoje historyczne szczyty, to jest też bardzo przyjemna rzecz, tak? Po koronawirusie już jesteśmy na historycznych szczytach. Poziom dziewięćdziesiąt trzy procent jest właśnie osiągany na portfelu Szczyty i Dna. Pamiętajmy, że te wszystkie spółki, które tutaj się znajdują, są alertowane, są alertowane w formie ciekawych firm. W związku z tym każdy użytkownik Squabera Premium zawsze otrzymuje informację o tym, jeżeli taką spółkę dodajemy do portfela. Ja zakładam, że po odcięciu dywidendy nastąpi głębsza korekta, takie wsparcie to będzie dziesięć złotych pięćdziesiąt groszy, bardzo ciekawy poziom wsparcia. Decora. Tutaj spółka notuje właśnie bardzo ładną korektę. Sytuacja finansowa na Dekorze jest dość dobra. Tutaj patrząc na, tą, na ten cały ruch wzrostowy i z perspektywy szczytów I D N, to ostatni potwierdzony dołek został załamany, natomiast przy tak mało płynnych spółkach, bo tutaj widać, że jednak ta płynność nie jest wystarczająca, bo kurs się waha w bardzo nieregularny sposób, metoda szczyty i dna nie ma za dużego zastosowania, w związku z tym raczej trzeba się posiłkować innymi metodami. No i w tym przypadku zauważmy, że cena dotarła do poprzednich szczytów, więc tutaj jak najbardziej jest to informacja pozytywna. Zresztą ten poziom można troszeczkę rozszerzyć. I teraz przyglądałbym się temu, czy spółka czasem nie wybije takiej linii trendu. Jeżeli tutaj by nastąpiło wybicie górą, można by było spodziewać się wzrostów z powrotem w kierunku dwudziestu trzech złotych. Tutaj dywidenda, która była wypłacona w postaci złoty pięćdziesiąt, ona po odcięciu oczywiście, no to jest coś, co się spodziewam na Lenteksie, tak? Czyli też będzie po odcięciu pewnie przestój w wyczekiwaniu na kolejne informacje i perspektywy dla wypłaty dywidendy. Natomiast na ten moment wygląda to bardzo interesująco. Jeżeli miałaby cena spadać dalej, to uważam za bardzo istotny poziom wsparcia, rejon około siedemnastu złotych dwudziestu groszy. I jakby cena wybiła dołem poniżej tego poziomu, to dla mnie spółka przestaje być atrakcyjna, jeżeli chodzi o aspekt techniczny. Tutaj jeszcze można się posiłkować Squaberem trendy. I tutaj jeżeli cena, no już tutaj taki alert był generowany, czy w sensie mm, taka sytuacja ciekawa była generowana, bo tutaj rynek, zobaczcie, że zmienił kolor z ciemnozielonego na taki jasnozielony. Tutaj może jeszcze Was zaproszę, dlatego że otworzyłem do końca jutrzejszego dnia nagranie z webinara, który się odbywał we wtorek. Wkleję Wam zaraz tutaj link. Generalnie ten webinar jest otwarty tylko do końca jutrzejszego dnia, więc możecie sobie zobaczyć, zobaczyć jak działa strategia Multi-Moving Averages w Squaberze. Ona właśnie bazuje na wskaźniku Squaber Trendy, który jest u nas dostępny, więc tam Was serdecznie zapraszam. Też traficie zawsze tutaj z edukacja analizy, najbliższy materiał, najbliższy webinar i w tym najbliższym webinarze później wystarczy kafelek odpowiedni kliknąć. Dzisiaj mówimy o budownictwie, więc P K N Orlen innym razem. Natomiast wracając dalej, co się tutaj ciekawego dzieje? Jeżeli chodzi o Erbud, Tutaj spółka radzi sobie dość ładnie w ostatnim czasie. Luki wzrostowe, które sugerują, że jest bardzo silny popyt. Też jest płynność mniejsza, bo niestety już wchodzimy w zakres tych spółek, które niekoniecznie mają ogromną płynność, aczkolwiek jeszcze kilku będzie. Na ten moment trend wzrostowy trwa. Ja uważam, że ten poziom osiemnastu złotych piętnastu groszy jest teraz kluczowym poziomem. Tutaj, dopóki cena znajduje się powyżej tego poziomu, no to można mówić o trendzie wzrostowym. No i znajdujemy się na lokalnych szczytach. Na ten moment kurs wygląda, jakby chciał wybić te poziomy. Jeżeli by się to udało, no to wtedy mamy kontynuację ruchu wzrostowego i takim bardzo ciekawym poziomem oporu technicznie byłby rejon około dwudziestu siedmiu złotych. Tutaj bym zwracał uwagę na tę, tę barierę. Tutaj dokładnie, o, w ten sposób, czyli dwadzieścia sześć osiemdziesiąt złotego mniej więcej, jako kolejny poziom ważnego oporu. Trakcja Polska, spółka, która też była przeze mnie kilkukrotnie analizowana w podsumowaniach sesji. Bardzo ładne odwrócenie trendu i kontynuacja na ten moment. Ostatni potwierdzony dołek jest na jeden dziewięćdziesiąt pięć. To jest spółka zajmująca się podobną rzeczą co Torpol, natomiast trochę gorzej zarządzana, jakby ma gorszą rentowność, efektywność w tym przypadku. Być może po prostu zajmuje się innymi projektami z mniejszą marżą. Niemniej jednak też mamy wzrost. Ja uważam, że generalnie branża kolejowa w Polsce to jest ta branża, która będzie się przez kolejne lata dość mocno rozwijała, dlatego że duże nakłady są na to, żeby kolej w Polsce się rozwijała. Mamy modernizację cały czas zarówno trakcji kolejowych, jak i budowę nowych dla tych szybkich kolei, jak i cały czas ten centralny port komunikacyjny, który również będzie wymagał nowych tras kolejowych, więc to wszystko jest coś, co powoduje, że takie spółki powinny zyskiwać, oczywiście kiedy wykorzystają ten czas w dobry sposób. Zauważmy, że teraz spółka po wybiciu kanału, górnego ograniczenia kanału, trzyma się powyżej niego i na tej górnej linii i możemy rozszerzyć ten kanał w górę. W związku z tym teraz zakładam, że rynek się będzie poruszał wewnątrz tego drugiego kanału. Jeżeli by się zdarzyło tak, że cena spadnie poniżej tej środkowej linii, to wtedy wsparciem stanie się dolne ograniczenie kanału. Kolejnym celem dla spółki jest poziom trzech złotych, a później mamy ogromną lukę podażową, em, która byłaby do zamknięcia, ale to jest na razie bardzo silny opór. Rafako, spółka, która miała bardzo złą passę przez wiele, wiele lat, ciążył jej główny akcjonariusz w postaci P B G. Na ten moment widać pewne ożywienie, dlatego że właśnie P B G wyszło z akcjonariatu Rafako. No i teraz ostatni potwierdzony dołek został wybity, więc na razie mamy presję podażową. Rafako jest, mogłoby zyskiwać na zmianie w sektorze energetycznym, tak, na przykład w budowaniu elektrowni jądrowej, tego typu rzeczach, bo tym się specjalizuje Rafako. Natomiast cały czas ta branża, tutaj te plany się zmieniają, tak, i warto je obserwować, patrzeć, gdzie Rafako mogłoby, na czym mogłoby skorzystać. Na ten moment spółka znajduje się na wsparciu, kolejne wsparcie jest na złotówce, okrągłym poziomie.
I być może właśnie z tego, na ten poziom rynek spróbuje dotrzeć z powrotem. Jakbyśmy mogli wyrysować coś tutaj, to zauważmy, że jeżeli popatrzylibyśmy na to w całości jako jeden ruch, korektę, później drugi ruch, mocne wybicie i teraz jakby ruch był mniej więcej w ten rejon, to byłaby to bardzo ciekawa sytuacja. I jeszcze do tego miejsca troszeczkę jest, więc patrzymy, obserwujemy, ale technicznie zwracam Wam uwagę na poziom, na przedział między dziewięćdziesiąt groszy a złotówkę jako taki poziom dość interesujący technicznie. Ale do tego trzeba jeszcze obserwować, co się zmienia w sytuacji, czy w samej spółce, dlatego że ta spółka do tej pory była dość, w ba-, czy no po prostu w bardzo długoterminowym trendzie spadkowym, więc siły do odwrócenia potrzeba więcej. Jeżeli chodzi o Mirbud, spółkę, która tutaj też radzi sobie w ostatnim czasie bardzo, bardzo dobrze. Mamy fenomenalny trend wzrostowy, ostatni potwierdzony dołek na ten moment jest na poziomie złoty pięćdziesiąt. Jeżeli dzisiaj cena zamknie się powyżej tego poziomu jeden sześćdziesiąt osiem, to ostatni potwierdzony dołek wyląduje wyżej. Tutaj też mamy wybicie z kanału wzrostowego i w związku z tym możemy go rozszerzyć troszeczkę dalej. Jak cena zacznie wybijać wyżej, to właśnie te górne ograniczenie teraz tego rozszerzonego kanału będzie stanowiło opór. Spółka tutaj bardzo ładnie się zareagowała, czy zachowała w okresie pandemii, tak? Po mocnym spadku do siedemdziesięciu groszy, później bardzo silne ruchy wzrostowe i kontynuujemy ten ruch już teraz w kierunku oporów na złoty dziewięćdziesiąt. Spółka tutaj zajmuje się generalnie, jest generalnym wykonawcą, w związku z tym tak długo, póki będą się pojawiały ciekawe, duże projekty i będzie możliwość wykonywania tych projektów z fajną marżą, to Mirbud będzie miał tutaj możliwość zarobkowania. Natomiast zwracałbym uwagę techniczną na to, czy czasem nie będzie załamany trend, czyli prowadzimy sobie cały czas pozycję według ostatniego potwierdzonego dołka i jeżeli jest ten dołek coraz to wyżej, to wszystko gra. Tutaj dość ma, czy mało płynna spółka, ale pokazuję ją, ponieważ ma bardzo ciekawy układ techniczny. Patrząc na poziom osiemdziesięciu sześciu groszy, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem groszy, zostało załamany trend spadkowy i teraz rynek przetestował stuokresową średnią kroczącą od góry już w potencjalnie nowym ruchu wzrostowym. Więc tutaj spółka może rozpocząć większą falę wzrostową tak z technicznego, czysto technicznego punktu widzenia, więc na nią zwracam uwagę. Teraz jeżeli chodzi o kolejne wzrosty, to poziom jeden dwadzieścia siedem na Energoinstalu byłby takim poziomem docelowym dla ruchu wzrostowego, natomiast pamiętajmy, żeby zawsze zwracać uwagę, gdzie są poziomy wsparć. Spółka Selena, tutaj też spółka wypłacająca dywidendy dość regularnie, za dwa tysiące osiemnasty rok to było trzydzieści groszy, na dwa tysiące dwudziesty nie ma zaplanowanej dywidendy, natomiast trzyma się bardzo ładnie powyżej wsparcia na dziesięć siedemdziesiąt. Jeżeli utrzymamy ten poziom dziesięć złotych do dziesięć siedemdziesiąt jako wsparcie, wtedy można by było oczekiwać większych wzrostów, aczkolwiek tutaj znowu ta płynność jest już mało atrakcyjna. Patrzę jeszcze, czy jakąś spółkę, która, e, Tak, Mostostal Warszawa jako ostatnią spółkę sobie przeanalizujemy, bo niestety kończy mi się czas. Tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację, dlatego że w takim bardzo szerokim ujęciu można by było wyrysować tutaj taką trochę załamaną, ale jednak filiżankę. To znaczy, że tutaj mieliśmy denko filiżanki, tutaj ucho, tylko to ucho jest bardzo głębokie, wolałbym, żeby było mniejsze. Niemniej jednak ten poziom tutaj około czterech, pięciu złotych jest bardzo ważnym poziomem oporu. Jak to się uda pokonać, wtedy mamy otwartą drogę do sześciu złotych i być może długoterminową zmianę tendencji na wzrostową. Widać generalnie w sektorze budowlanym pewne ożywienie. Na każdym tak naprawdę spółce, którą oglądaliśmy, było to ożywienie widoczne. I nie tylko spowodowane tym, że na tutaj koronawirusie wszystko pospadało, więc było już wybitnie tanie. Po prostu spółki jakby po tym spadku zaczęły wybijać też i szczyty, które znalazły się przed koronawirusem. Więc to jest sytuacja, która wspiera scenariusz wzrostowy na tych spółkach, ale trzeba je nadzorować cały czas bardzo, bardzo aktywnie. Więc do tego serdecznie zachęcam. Także w ramach Squabera pamiętajcie, że do poniedziałku jest promocja w Squaberze, gdzie otrzymujecie do abonamentu rocznego jeszcze książkę w prezencie wysłaną na nasz koszt, na wskazany adres. W związku z tym taki dodatkowy bonus na wakacje do poczytania się u Was może zjawić. Serdecznie pozdrawiam, życzę udanego końcówki tygodnia, a teraz wszystkiego dobrego. Cześć.